Witam was w kolejnym odcinku z Euro Truck Simulator 2. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie szkołę jazdy. To będzie taka krótka odcinkowa seria. Zobaczymy, czy wam się spodoba, czy nie. Jak wam się spodoba, to zrobimy więcej. No i co? Mamy trochę tego do zrobienia. I co? Będziemy startować. Zaczynamy od początku. Całkowicie będziemy pomijać te. Cyk, co ja to mam zrobić? Okej. Fotel, tak, przygotowałem sobie, nie będę tego robił. Regulacja lusterek, no muszę poklikać, te pierwsze poziomy są takie. Regulacja lusterek, no przecież dałem regulację lusterek, dobra, enter. Tak, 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 musimy poklikać, żeby nie było. Aha, ja muszę ustawić te lusterki. Cyk, a tylko A. Cyk. Trochę w dół damy. Jeszcze, jeszcze. A nie. Tak, jeszcze. Dobra, no chyba git jest. A, prawe. No, zaliczy mi, zaliczy mi. Bo mi się nie chce tego ustawiać. Dobra, cyk, enter. I no, klikam W, cyk. Żeby było, że poklikane. Bo mi się nie chce tego ustawiać. No, mogę już dalej? Aha, to ustawiam. Okej, 6. Cyk. Będzie czy nie będzie? Panie, będzie czy nie będzie? Ile ja mam to klikać? Żeby było. Aha, dobra, escape. Escape. I enter. Wszystko zaliczone. Od nowa. W sensie kolejny etap. Te pierwsze etapy są nudne, ale dobra. Enter. No, w prawo, w lewo. Obróć widok do ciężarówki. F9. F9, F9. Dobra, Enter. Zaliczone. Kolejne te etapy będą ciekawe. Na razie to są te nudne etapy. Dobra, pierwsza jazda. Palimy ciężarówkę. Patrzymy się w tą, patrzymy się w tą. S Shift spacja Bieg. Dwójeczka. Aha. Miałem kliknąć W. Oj. S. Nie wiem, czy mi to zaliczą. Spacja. A, zaliczyli, no dobra. Chwila. Dobra, i E. Dobra, zaliczone. Co prawda nie miałem jechać do przodu, ale no dobra. Raczej nic się nie stało, że pojechałem do przodu. Cofanie do tyłu. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze popatrzymy. Spacja, no, cyk, cyk. Teraz S. Spacja. E. A nie, jeszcze Shift. I gotowe. Sukces. Wycieraczki i inne nudne sprawy. Uruchom silnik. Co mam? A nie mam podpisane. Mam podpisane wycieraczki? Nie. K. K. Cyk. Drugie, drugie. P. Drugi raz P. Wyłączyć, zgasić silnik i gotowe. I pierwszy, najnudniejszy poziom zaliczony. A nie! Chciałem tego! Nie. Wróć. Czy ja muszę to... Wyjście. Tak, wyjdź. Ja to chcę już robić. Rozpocznij. Dobra. W jednym odcinku raczej się nie wyrobi, ale w dwóch odcinkach już może tak. Cyk. Enter. Teraz tak. Przecież musimy odpalić ciężarówkę. Spuszczamy ręczny. I trzeci bieg i ogień. Sobie pojedziemy. Dobra, zaliczone czy nie? Co jeszcze? Stop! Dobra, zaliczone. Wyłącz się. Serio? Nie trzymam, zapomniałem trzymać hamulca. Dobra, chwila. Mały fuck up. Robimy od nowa. Cyk, cyk, cyk.
Cyk. Zapomniałem trzymać nogi na hamulcu. Dobra. Hamujemy. Czemu nie ma w ogóle dźwięków? Chwila, szybko sprawdzę, czemu dźwięków nie ma. Trzeba podgłośnić dźwięki. Nie ma w ogóle dźwięków w ETS-ie. Nie słychać pracy silnika, nic. Stop. Teraz trzymam na hamulcu nogę. Dobra. Czemu ja nie mam dźwięków w ETS-ie? Halo. Chyba że ja ich nie słyszę. Chwila. Pomiń. O, ja ich nie słyszałem, to się nagrywało pewnie. Dobra. Dobra, cyk. To są proste rzeczy. Potem cofanie z naczepą. To będzie śmieszne. O kurde. Kurde, za szybko chciałem. Za szybko. Możecie napisać w komentarzu, jaką ciężarówką mam jechać w kolejnym odcinku. I wybiorę spośród komentarzy najbardziej lajkowany komentarz, jaką ciężarówką mam jeździć. Możecie podać nawet albo samą markę, to sam wybiorę, albo dokładny model. I jeśli będzie, to będę nią jeździł w kolejnym odcinku. Na razie jeżdżę sobie DAF-em, bo lubię DAF-a. Fajnie mi się nią jeździ, dobrze? Jest? Jest. Dajemy ręczny, gasimy i zaliczone. Więc napiszę w komentarzu, jaka ciężarówka w kolejnym odcinku. I czy w ogóle chcecie drugi odcinek z tej serii. Albo trzeci. Zobaczymy, jak będzie szło. Bo na razie mamy 8 minut odcinka. Spacja. Co ja zapomniałem? Pominąłeś błąd podczas jazdy. Serio? Nawet nie wiem kiedy. Zacznij od nowa. Dobra. Nawet nie wiem, o co zahaczyłem. To jest słupek? Nie. Co ja zrobiłem źle? Ej, serio, co ja zrobiłem tym razem źle? Aha, nie wykonałem instrukcji, coś tam trzeba było, nie czytałem. Dobra, już będę czytał tą instrukcję. Trochę wkurzająca jest ta instrukcja. Enter, muszę kliknąć. Znowu Enter. Teraz mogę jechać. Cyk i cyk.
Idealnie stoję? Nie, gdzie idealnie? Ale szybko to zrobiłem nawet. Może nie najszybciej jakby się dało, na pewno dałoby się szybciej, ale nie chciałem uderzyć w nic. Stop! Kurde, za daleko. Stop. Zrobione. Ile nam jeszcze tych poziomów w ogóle zostało? 2 z 5. 2 albo 3 jeszcze nie przyuważyłem. Czy 2, czy 3. Mogę ruszać? Mogę. A teraz cofanko, więc spoko. A mój. Dojeżdżamy. Jest git? Jest git. Ej, stój, panie. Kurde, za głośno jednak ten ETS. Będzie źle na nagraniu słychać go. Mnie będzie źle słychać. <clears throat> Damy sobie na 64%. No co zrobiłem nie tak? Brak kolizji. No kurde. Dobra, te... Kurde, miałem skręconą kierownicę. <laughs> Czekaj, teraz sobie wyprostuję. Dobra. Już będzie jak git. Dobra. Prosto. Cyk. Kurde, tak. Serio uderzyłem tu? To jest ciasno, kurde, ja myślałem, że to jest więcej miejsca. Ajej, jeżdżę jak dzisiaj. Ja pierdzielę. Dobra, znowu miałem skręconą kierownicę. Ale wyratowane, wyratowane. Mój. Ja pierdzielę. Na takim głupim poziomie to są takie głupie błędy, które popełniam. Dobra, skupienie. Skup się, kurwa.
Cyk. No jak zahaczyłem? Kurde. Muszę to inaczej zrobić. DAF grabisz sobie. Przysięgam. Kurde, znowu miałem skręconą. Jeszcze, jeszcze. Chwila. Zmień ciężarówkę. Zmieniamy na DAF Iveco, co mam? Mercedesa, Renault, Scanią. Dajcie mi niebieską. Nie, albo nie niebieską. Ja brzydka ta niebieska. Daj mi Scanię. Scania chcę szarą. Chcę szarą Scanię, będzie mi lepiej. Będzie lepiej mi szło. Tutaj jestem. I gdzie ja jestem? Tutaj jestem. Dobra. Inna ciężarówka. Dawaj mi dać. Ale ta Scania jest ładna. Też mi się podoba. Mógłbym sobie taką kupić. Mógłbym nią jeździć, fajna jest. Taka strasznie wysoko się w niej siedzi. W porównaniu z DAF-em. Kurde. Jak się w niej wysoko siedzi. Dobra, jesteśmy w domu. Cyk. Teraz, żeby nie popełnić żadnego głupiego błędu. Stop. Do przodu wbić bieg. Dobra, cyk. Powoli, bo ta Scania strasznie szybko się ona rozpędza. Narwana. Nie zahacz, nie zahacz, nie zahacz. Już mi się nie chce robić tego kolejny raz. Dobra. Stop! Jest! Kurde. No. Zgasiłem i odpaliłem ją. Dobra, trudno. Dobra, ile mam odcinka? 12. Ile? 15 minut, a nie 12. Co ja mówię? Dobra. Robimy cyk. Cyk. Gdzie my mamy jechać? W tamtą stronę. Okej. Wbijamy. Chwila, muszę stop czaić. Dobra, czyli tak to wygląda. Okej. A, spacja. Na razie muszę zobaczyć.
Cyk, zrobimy sobie tak. Jedną ręką to zrobię. Cyk. I cyk. Jeszcze kawałek. Stop. To było S. To było łatwe. Fajnie, bo to było łatwiutkie. O! Równoległe parkowanie, okej. Cyk. To jest chyba ostatnia rzecz w tym poziomie, którą mamy zrobić. Cyk. Ej, panie, do tyłu. Stop. Ja muszę to zobaczyć. Dobra. Panie, nie tak szybko! Kurde, i zepsułem. Się wystraszyłem, że zepsuję. Chwila, żeby tu się nie wwalić. Nią. Stop. Jak jest... Dzięki, że na mnie trąbisz. Dobra, jeszcze raz. Teraz się uda. Dobra, cyk. Co to, stoją trzy takie same ciężarówki? Chyba tak. To zobaczymy. Nie wiem, czy ta ostatnia była taka sama. Co tu stoi? Iveco? A nie, tamta to była Volvo. No właśnie, tak mi się wydawało. Ale parkujemy pomiędzy takimi samymi. Stój! Wsiadł. Cyk. I teraz nie w tą kręcę. W tą. Dobrze kręciłem. Teraz dajemy na maksa w tą. Cyk. I już obkręcamy. W drugą. Stop! Stój! Bo blisko już jest. No szkurde! A tak już ładnie szło, tak ładnie szło i nic z tego. Cyk.
Chciałem bieg do tyłu. No muszę to na tym odcinku zrobić, ten poziom. To tak nie może być. Dobra. Dobra, do tyłu. Strasznie mi się podoba ta Scania. A chyba kolejna będzie Scania do kupienia. Jak będę coś kupywał. Stój! Stój i mi się nie ruszaj. Nawet nie tknij. Nie masz, że się ruszyć. Stój! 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 Jest! Zrobione! Udało się! Po małych perturbacjach, ale się udało. O, jeszcze tego jest. Ile tego jest? Dobra. To będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawcie suba, lajka. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Elo!